Duży.
Ja wiem.
Tak na siłę go chcesz? Ty! Co? Ale mały.
Mały, ale
A. Siemanero, witam was w kolejnym filmie na kanale Wędkarstwo Kiedyś Uda. Ze mną dzisiaj wraca David.
Siema.
2 dni byłem na grunt i stwierdziłem, że wracam na chwilę do spinningu. W środę byłem, w czwartek byłem, sorry, we wtorek i w środę. Nawet puknięcia. Widać, że dopiero tarło jest, ta ryba nie chce, pływała koło robaków. Popróbowałem też na spławik i nic. Więc dzisiaj stwierdziliśmy, że lecimy na spinning. Może chociaż jakiś szczupak wpadnie, bo na to jest szansa. Pogoda dzisiaj sprzyja. Wszystko nam sprzyja. Niebiosa nam sprzyjają. No i tyle w sumie w temacie. Pamiętajcie o subskrypcji, a ja lecę. Zaczynamy. Jezioro pierwsze. Ale się rozpadało dzisiaj. Do 8 ma padać, ale nie spodziewałem się, że aż tak będzie padać. Ale dobrze, że jest chociaż ciepło. Obrzucamy tutaj rachu ciachu i lecimy dalej. Byliśmy już na jednym jeziorze, to tam nie pokazywałem tego, bo nic się nie działo, bardziej więcej zrywania przynęt niż to warte. Dzisiaj wszystko wskazuje, że szczupaczek powinien żerować. Pogoda dobra, ciśnienie dobre. Wszystko jest w jak najlepszym porządku. No i zobaczymy. Dzisiaj z Dawidem. Jak widzieliście na dzień dobry, więc zaczynamy zabawę. Czas zacząć zabawę z tymi szczupakami. A czy będą, czy nie będą, to czas pokaże. Do 8 ma badać. Później już ma być ciepło. Mam nadzieję. Widziałaś, jak się rzucają? Jak się rzuciła? Wyskakują z wody. No. Tu tak jest. Ale brać nie chcę. Byłem tutaj w czwartek, ryba wręcz skakała i nic. To mikado?
Sebra.
A, podobnie chodzi jak mikado. Tak, ty.
A?
No.
Ale jaka cichutko my. Ty, ale kowrotek się wyrobi, co ty gadasz?
No tak mniej trochę, no.
Cichutko chodzi. A wcześniej tak. No nie idzie.
No dobra, jedźmy tam, gdzie wiemy, że coś jest, kurwa.
Nie?
No.
Też.
Był. Był. Ta. Od razu przy tym. Ty weź zjeżdżaj stamtąd. Zjeżdżaj stamtąd. Od razu przy tym, przy opadzie, nie? Jaki pech, ty. Mam łuskę. Mam. Ale to chyba rybę zahaczyłem, wiesz? No, bo takie... No i taka łuska średnia, no. Ja cię kręcę. Ale jajca. Ryby tu pływają. Ryby tu pływają. No, widzę. Ale ty. <gasps> Takich 10-centymetrowych pełno ryb. No to nieźle. No, w jedną i w drugą, ale pełno. Ty. Żywca jest pełno. No takie ładne te ryby ci powiem, ty. Ile tych ryb? Nie wiem, czy będzie widać, ty. Jo, jaki rój. I to takie 10 centymetrów, majster. Ja ci... Bardziej krasnopióra, ty. Ciekawe, czy to będzie widać. Nie wiem, czy widać te ryby? Ale rybska. No powiem ci, takie 8-10 centymetrów pełno, nie? Ale rybska, ty. Nieźle, nieźle, nieźle. Dwunastki nie bardzo.
Oby już nie padało.
Nie, no już teraz nie. Oby już nie padało i szczupaki brało.
Kurwa, teraz jak się wjebałem w ryby.
No to wyrywaj, chłopie, kto jak nie ty. Kto jak nie Spider-Weir.
No idę, idę. Już idę, idę. Idę, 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 idę. He? Mały?
Bo siedzi nie rusza.
A, no to wyciągaj jak mały.
No ale nie no. No go podbierakiem.
A no jest. Nie, duży.
Ja wiem.
Tak na siłę go chcesz?
Ja wiem, czy duży? Ale uje. To nie jest duży.
55.
No.
Jak nic. No.
Ale dobrze mówię, że ja pierwszy byłem.
No to Dawid złowił. Może czas na mnie. Może też bym złapał jakiegoś szczupaka, czy nie? Wreszcie. Dzisiaj nie mam dnia. Czuję to. Czuję, że dzisiaj chyba nie mój dzień. Co jest do chuja? Ty! Co?
I a ty, ja mówię, co tu się dzieje? Pistorello. <laughs> Zobacz. <laughs> El Pistorello. <laughs> Ja mówię, ty, o co tu chodzi, ty?
A co, poczułeś coś?
Ja myślałem, że coś zaczepiłem. Idzie w jedną, w drugą, mówię, co jest, nie?
Ja jaki malutki.
No, kurde, jaki pistorello, ty. Za grubo. O, jest tu jeszcze. Idzie sobie. O, stoi, widzisz? Tu jest. No, a poszedł, nie? Poszedł. Ty, ja mówię, co tu jest? Jakieś zielsko, czy co?
Chyba tam nie wierzy.
No, rzucaj tu. Bo tu widzę, jest takie w miarę.
Nie?
Tylko czekaj, tu w lewo chciałem, wiesz? Dawaj w lewo.
O, to ja na prawo idę.
Dobra. Dwa jeziora za nami. Davis jak zwykle prowadzi. Ham jeden prostak.
Ale powiem ci, dwa zerwane, nie?
No bo on wczoraj mówił, żebym go wziął na spinning, bo mam go nauczyć łowić. No i widać, że moja nauka nie idzie na marne.
Czy nie idzie w las?
Nie idzie w las. Dobrze mu idzie. Jeszcze kilka rat i myślę, że złapie tą setkę, nie? Ja na razie mu daję fory, szczupaki odstępuję. Lecimy na Rosnowo. Co tak patrzysz?
Tutaj jest pożytek, czy nie?
Nie, chociaż tu nie wiem, czy wejdziesz, wiesz? No, lecimy na Rosnowo, zjemy grilla i mam nadzieję, że coś tam się wydarzy. Pogoda dzisiaj bardzo fajna, taka idealna, pajkowa.
No, rano nie dopisało, bo deszcz był, nie?
No rano deszcz, no ale teraz już w sumie przeschliśmy, więc nie ma problemu, nie? Jedziemy dalej, widzimy się dla Was za chwilę, dla nas za 10 minut. Pozdro.
Ona się pogoda zrobiła.
No bombluję u Ciebie. Bombluję u Ciebie. No pogoda ładna, ale pajkowo siadło. No pełno jest, no. Drobnicy jest pełno, ci powiem. Coś tu goni. Coś goniło. No właśnie nie wiem, czy moja przynęta, czy coś goniło. Dobra, rzucam. Wicia!
A. Ale to fajnie widać, jak ucieka przy mojej przynętą. Jak ucieka ten, drobnica od mojej przynęty. No.
Wiesz tam chodzi.
Mieszka, no.
Albo okoń, bo okoń tak samo.
No.
No
Idealnie, on powinien wtedy z tego uderzyć. Z opadu.
teraz mówię, chlu.
Zobacz tam, ale ta już tam białoryb.
Tam, tam, tam. Ale patrz, jak tam chodzi szczupak. Będziesz widział falę. Jak idzie. No to kurwa nie jest leszcz ani kurwa.
Uuuu!
Ani płotka. Ale
Co tu się wydarzeje? To jest wszystko mam nagrane. Patrz, a tu? A nie, to drzewo. Ja pierdolę, ty, no jakie one są kolory? Wam, że dzieje się, kurwa, co chwilę coś tu wszędzie gania. Tu wszędzie, tu wszędzie, tam wszędzie.
Znowu się zaczęło ganianie.
Masakra jest, co tu się dzieje? Ale na nic nie chcę wziąć. Wszędzie co chwilę. Chwilę siedzimy i się zaczyna. Ciach, pach, tam, a tam to już nie mówię.
Gdzie?
No tam przecież, nie? Tam to metr w górę ten szczupak chodził. Ale próbujemy, kurwa, zewsząd i nic. Kurde, nie wiem co jest. Wszystkie kolory, kurde.
Ciężko, kurwa.
Ale piękna pogoda. O, pięknie jest. A tu stolik szwedzki dla szczupaka. Chwilę coś tam było.
Kurwa, zaczekaj.
O!
Kurwa.
Ale mały.
Mały, ale widziałeś.
A, ale nagrało się.
Ale poszedł, po.
Tak?
No tak, się za ten. Tego nie widzisz może, ale...
No. No i co? <laughs>
Ale w czemu wyciągałeś z wody?
No nie wiem czemu. No jakoś tak samemu.
Kurwa.
<laughs> Ale nie duży pistolet.
To
No. No ale był jakiś tam. No to może i będzie większy. No nie.
No to takie na takiego sporego szczupaka się trzeba złożyć.
No a ja. Kończymy, bo nie chcę na nic reagować. Tutaj też pontony pływają. Szczupak chodzi, koło nich się śmieje i tyle z tego wychodzi. 13 godzina starszy, porzucaliśmy. Dwa wpadły, jeden spadł. Widać było rybę, ale widać jeszcze nie ma ochoty. Pisali do mnie z jezior. Na grunt dalej nic, więc tym jestem bardziej zmartwiony niż tym szczupak.
Ta ryba nie jest tak aż aktywna.
No, ale widzieliśmy tu chyba karpia, tak?
No nie wiem, tak mi się wydaje.
No tak coś lina karpia, bo Dawid tak nie rozpoznał, ale coś dużego tu pływało. Na pewno tu może być, może być.
Ale mi się wydaje, że przytarle.
Lina, bole coś.
Najgorsze, że ten grunt jeszcze nie odpalił. Co tu się dzieje z tym gruntem? Woda się nagrzewa, a ta ryba dalej gdzieś muli. Coś się boję, że będziemy musieli do czerwca czekać niestety. Aj, aj, aj. No ale co poradzisz. Jak się podobało, zostaw łapkę w górę, zostaw subskrypcję, wejdź na grupę na Facebooku i do następnego.